Swoją przygodę z MMA zacząłem od gali KSW z udziałem Mariusza Pudzianowskiego. On mnie przyciągnął jako widza Strongman. Pierwszy raz tak naprawdę zobaczyłem piękno tego sportu. Po pierwszym treningu tak naprawdę wiedziałem, że będę chciał już to robić do końca życia. Jak z dziewczyną, zakochanie od pierwszego wejrzenia. Jestem pewny siebie, ale jestem też zawsze pełen szacunku dla każdego zawodnika. Chciałbym zawalczyć tak, żeby było dobre widowisko, żeby ludzie zapamiętali tą walkę i żeby przede wszystkim im się podobała. Żeby nie były to flaki z olejem, tylko żeby szły iskry i żeby była fajna dla oka.
Młodego Polaka w okrągłej klatce KSW przywita wymagający grappler z Wysp Kanaryjskich Lionel Padilla.
Oh, and look at the power there. Padilla puts his stamp on this. Oh, look at that.
Padilla w swoim debiucie był o krok od wygranej z bardzo mocnym Bartosińskim, więc dla Igora będzie to równie ciekawy test na powitanie.
Lionel jest solidnym zawodnikiem, przekrojowym. W każdej płaszczyźnie czuje się mniej więcej tak samo dobrze. Jest też wytrzymały, bo 3 rundy praktycznie przewalczył z Adrianem. Ta walka sporo pokazała, także mniej więcej wiem co i jak, czego się spodziewać. Lionel, chciałem ci coś powiedzieć fajnego, ale mieszkasz za daleko, dlatego powiem coś do kibiców KSW. Bądźcie ze mną, mam nadzieję, że przekonam was do siebie swoimi sportowymi umiejętnościami.